Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Wiecie, co jest najlepszą inwestycją na świecie? Czekolada. Wystarczy zjeść 10 deko, a przybywa 2 kg. Tak więc zachęcam do inwestowania w czekoladę, chociaż nie jestem pewien, czy akurat takiego zysku Państwo oczekujecie. Są jednak gatunki czekolady, które bez wątpienia można nazwać inwestycyjnymi. Prawdopodobnie najbardziej prestiżowym i sławnym gatunkiem czekolady jest czekolada marki Toak. Produkowana jest w Ekwadorze z cudem zachowanej starożytnej odmiany kakaowca. I jest to jedyne miejsce, gdzie można ją kupić. Pomimo jednak, że kurier dostarczy nam ją w ekspresowym czasie do domu, to przygotować się musimy na wydatek rzędu nawet kilku tysięcy złotych za tabliczkę. Czekolada Toak jest prawdopodobnie najdroższą czekoladą na świecie. Ale czy dobrą inwestycją, to tego tak naprawdę nie wiem. Może się bowiem okazać, że z czasem, jak to każda czekolada, przeterminuje się i straci swoje niezwykłe walory smakowe. Na wszelki wypadek, ilekolwiek by nie kosztowała, to lepiej ją jednak od razu zjeść i delektować się smakiem teraz, niż pozostawić ją na nieznaną przyszłość i pozostać z niczym. Na pewno jednak nie wyjdą z niczym ze sklepu ci, którzy w najbliższych dniach robić będą zakupy w Lidlu. Być może także czekolady. Od czwartku bowiem ruszają nowe promocje, które zwiastuje niniejszy film. I mam nadzieję, że przyniesie on Państwu wiedzę, która przyda się podczas zakupów. Do tego istnieje pewna szansa, że w sklepie podczas na przykład wybierania czekolady przyjdzie nam się spotkać. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.
Poranek wstaje, Chimek już jest. Na ekranie pojawia się gazetki i promocje, super ceny. Codziennie coś nowego dla nas. Pan Chimek z uśmiechem wita. Oferty jak deszcz spadają. W sieci krąży jego sława, wszyscy go uwielbiają. Zasubskrybuj, kanał Gazetki i promocje jest moc. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza noc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Zasubskrybuj, kanał Gazetki, promocje jest moc. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza noc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Poranek wstaje z Chimkiem, na ekranie pojawia się światło. Gazetki i promocje, super ceny, codziennie coś nowego dla nas. Pan Chimek z uśmiechem wita, oferty jak deszcz spadają. W sieci krąży jego sława, wszyscy go uwielbiają. Zasubskrybuj, kanał Gazetki i promocje. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to okazji moc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Zasubskrybuj, kanał Gazetki i promocje. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to okazji moc. Poranek wstaje z Chimkiem, na ekranie pojawia się światło. Gazetki i promocje, super ceny, Codziennie coś nowego dla nas. Poranek wstaje z Chimkiem.